Na pewno zawalczę. Myślę, że w fejmie zaczynam wielką akcję promocyjną. Wiecie, ja bym chciał zawalczyć z tym Michałem Pasternakiem, co ma ksywę Wampir, wiecie? Z nim chcę zawalczyć w stronę, bo on bardzo jest do mnie podobnym. Fajnie, by była fajna walka. My byśmy wyglądali jak dwa ułomne bracia, wiecie? Ja będę to promował jako walka flipa z flapem. Łysy, odstające uszy, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, dziewięćdziesiąt pięć kilo wagi. Kurwa, widzę się z nim w walce, wiecie? Myślę, żebym go najebał. Poza tym on mnie trochę wkurwia, wiecie? On jest bardzo zarozumiały, wiecie? On ma taki wizerunek, dużo ludzi go lubi, bo uważa, że on jest taki w porządku, normalny, w porządku gość. Ja uważam, że tak nie jest, wiecie. Przede wszystkim nie ma charakteru, nie? Jest pizdą, nie? Wstydzi się bez czapki. To co z tego, że wygląda jak ułom? Ja też wyglądam jak ułom. I jakoś się nie wstydzę pokazywać. A on bez czapki go nie zobaczycie, nie? Jakby mógł, to by kurwa w oktagonie w czapce nawet walczył. A tak to myśli, że czapkę założy i... Ja nie lubię takich zakompleksionych ludzi, wiecie? To świadczy, że nie ma... Typ nie ma tak naprawdę charakteru. Do tego, wiecie, ciągle kurwa powtarza, że on był mistrzem w tej organizacji One. No i chuj z tego, wiecie. Życie to są tylko trzy dni. Wczoraj, dziś i, i jutro, nie? Chuj z tego, kim on był, gdzie on był. Jak Ponury by go najebał. Jako reprezentant ludzi biednych, skromnych, ze wsi, co ciężką pracą walczą o swój byt. A on kurwa z tym swoim trenerem jebniętym pod skrzydłem swojego trenera. To też świadczy kolejny dowód na to, tego Mirka Oknińskiego, wiecie, że on nie ma charakteru, nie? Że a to trener, trener, trenera, taktyka. Jak powiedział Mike Tyson, mój brat syjamski, wiecie, taktyka to kończy się po pierwszym razie, jak dostaniesz w mordę, nie? Wtedy się kończy taktyka. Jak doprowadzę do walki swojej z Pasternakiem, patrzycie, co to znaczy walka bez żadnej kurwa taktyki. Ponury zawsze walczył bez taktyki w starych czasach. Zaczynam wielką ofensywę medialną. Go kurwa ściągnę do ringu, nie? Czy do oktagonu. I zobaczycie, że Ponury w przyszłym roku będzie walczył. Chcę walczyć w fejmie, nie? Ja chcę walczyć w najlepszej organizacji z najlepszymi zawodnikami dostępnymi w tej organizacji.
Będę atakował tego pastę, bo on mnie drzaźni, uważa, irytuje mnie, uważam, że jest mega zarozumiały, butny i uważa się za lepszego, uważa za nie wiadomo kogo, za wielkiego sportowca, nie? Ale wkurwia mnie, nie? Ja nie lubię takich miękkich faj bez charakteru, wiecie? Ja lubię ostrych chłopów, takich kurwa chuliganów jak Ponury jest, wiecie? No jestem dobry chłopak, ale jak mnie to wkurwi, to wiecie. Zwracam się do całego rolniczego świata, do wszystkich moich przyjaciół. Ponury, wiecie, jest jednym z was. Ponury jest najmniejszym rolnikiem w Polsce, wiecie. To wysoko postawiona poprzeczka. Mam nadzieję, że mnie poprzecie, że polajkujecie ten materiał, żeby to doszło aż do tej organizacji Fame, aż do tych zawodników.